I tam niestety w tym miejscu, w którym jestem, relacja, że tak powiem, w terenie na żywo jest relacją niemożliwą, stąd też postanowiłam, że ten mój zabrany mały zestaw perfumowy, w rodzaju takiej powiedzmy sakiewki perfumowej na plaży, że pokażę go w ten sposób, w formie takiego typowego filmu z sekcji wideo. Może o tyle lepiej, że czasami w miejscach takich jak to, gdzie na przykład różnie to bywa z relacją na żywo, pod kątem właśnie tutaj przepustowości internetu i tak dalej, to może ta opcja nagrać to w formie typowego filmu, bez jakichś tam bez przerywania i tak dalej, bez jakichś tam <clears throat> odchodzenia od tematu może będzie rozwiązaniem lepszym. Co mam ze sobą? Mam ze sobą miniaturkę, taki <laughs> mikro tutaj tą część perfumową, którą mam ze sobą. Więc mam tak, jeżeli chodzi o flakonik, to jeszcze ustawiłam. Flakonik zabrałam sobie i mam też zresztą globalnie użyty TL Cedrat Fragonard. Jest to francuska marka, która ma zapachy z dobrym stosunkiem ceny do jakości. Jest troszeczkę ludzi, także mogą być hałasy w tle. Ten zapach mam globalnie, to jest trochę inaczej podana lipowość. Dzisiaj w odcinku na żywo flakonikowym porannym był ten flakonik i trochę do niego taki powrót, nie powrót, trochę uaktualnienie, przypomnienie. Powiem tak, ja go dzisiaj postanowiłam użyć, ponieważ on ma przepięknie i inaczej podaną lipowość, bo w bardzo dużej ilości zieleni. Z lekką fizjologicznością, ale taką trzymaną w ryzach, co jest jakby fizjologicznością przy bliskim zetknięciu, ale tak w aurze takiej nas otaczającej, globalnej, jak najbardziej nie stanowi problemu. Także jest to przepiękna lipowość z bardzo dużą rolą zieleni, gdzie większość lipowości jednak jest poprowadzona w dosyć słodką stronę, chociaż ja mam w swojej kolekcji jeszcze inne lipowości, gdzieś tam na aromatycznie, na zielono, z innymi dodatkami, niekoniecznie na stronę słodszą, pyłkową, lepką, miodową, ciepłą i tak dalej. Oprócz tego mam ze sobą tę oto miniaturkę McQueen, marka brytyjska, McQueen Kingdom, czy Kingdom, Kingdom, nie wiem. Dostałam kiedyś od Wicki, jak dobrze pamiętam, od Wicki Mirki. I to jest bardzo ciekawy zapach. Oczywiście tutaj wszystko będzie co chwilę zaraz już widać. Woreczek też aksamitny w piachu. Jak to na plaży zresztą, to są takie właśnie plusy, minusy mieszkania nad morzem, czyli <laughs> piaskownica w kółko. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten zapach, on coś ma trochę z Dune, on coś trochę ma z Penhaligon z dziewiątki, które mam. Natomiast powiem szczerze, gdzieś tam to Kind, to oprócz tego, że ma jakąś tam trochę fizjologiczność, trochę cielesność, mam wrażenie, jest oczywiście cielesność piżma, jest jakaś fizjologiczność, która może wynikać z piżma, fizjologiczność może wynikać z cytrusów, fizjologiczność może wynikać z niektórych kwiatów, jest kwiatowość wpisana, jest jaśmin w nutach i nie tylko. Gdzieś tam nuty cytrusowe w otwarciu i trochę też takie wytrawniejsze, goryczkowe, bo gdzieś tam taka wytrawność, goryczkowość na początku jest, potem się robi taki bardziej, mam wrażenie, przynajmniej na mnie, taki bardziej cielesny, trochę fizjologiczny, taki bardziej zaokrąglony. W bazie mamy takie rzeczy chociażby jak bursztyn, on tam gdzieś tam może zaokrąglić, mamy piżmo, mamy też mech, który też tam tworzy jakieś takie utrzymanie tego zaostrzenia, na przykład z różnymi innymi nutami, ale powiem szczerze, dla mnie on jest takim trochę zaostrzonym, trochę takim cielesnym, trochę fizjologicznym, powiedzmy cielesnym szyprem, ale żeby tak porównywać ręka w rękę w kwestii Dune, w kwestii NO9, Penhaligon's, to musiałabym tak typowo porównać, bo one się zmieniają, bo powiem szczerze, teraz Kingdom, kiedyś aż tak nie było, ale teraz jest dla mnie takie trochę połączenie, trochę z Dune, a trochę z Dolce Vita, jeżeli mówimy o zapachach Diora, bo jest jakieś takie nuta czegoś takiego trochę, może nie Coca-Coli, ale gdzieś jakiegoś takiego musowania, gdzieś tam może w stronę takiej cielesnej, trochę słodkawej Pepsi, Coca-Coli. Gdzieś takie skojarzenie mam też czasami w niektórych wersjach Dolce Vity, więc gdzieś tam troszeczkę taki cień Dolce Vity czy Eau de Dolce Vity gdzieś tam lekko wyczuwam. Może Eau de Dolce Vity bardziej, które kiedyś miałam. Także ogólnie ciekawy zapach. I naprawdę ciekawie się układają, ciekawie się rozwijają, są bardzo takie zmysłowe i no, ciekawą aurę fizjologiczną ukazują po czasie. Wiele się dzieje, wiele się dzieje, wiele się zmienia. Natomiast ta cielesność jest iście intrygująca, ale to nie jest jakieś takie brudno cielesne. To jest tak ładnie zaokrąglone cielesne, przynajmniej na mnie to się układa w taką piękną cielesność, bo wiadomo, że cielesność może być jakaś taka problematyczna, przebrudzona, ale nie, tutaj jest naprawdę przepięknie, tak. No człowiek nie może się oderwać od wąchania nadgarstka, także ona jest taka, ma w sobie taką miękkość, zaokrąglenie, a widziałam na przykład porównania, że ludzie odbierają bardziej Dune tak ostrzej, a Dune tak bardziej zaokrąglenie, a Kingdom czy Kingdom ostrzej. Natomiast na mnie one, <laughs> powiem szczerze, idą aktualnie nawet momentami, mam wrażenie bardziej, momentami było Dune, a teraz bardziej Dolce Vita. I jednocześnie stają się takie bardziej zaokrąglone, miękkie, gdzieś tam mocno cielesne i tak ładnym, z ładnym niuansem fizjologicznym wplecione. Ładnym, naprawdę ładnym, bo fizjologicznie potrafi być specyficzne. Także poszło to trochę inaczej niż zwykle. Poszło to mniej w stronę Dune, a bardziej gdzieś tam trochę Dune, trochę Dolce Vita. I poszło to w sposób taki bardziej zaokrąglony, taką ładną cielesność, lekką fizjologiczność, nieproblematyczną fizjologiczność. Także ciekawe do obserwacji. I tak jak gdzieś tam widziałam te informacje, że ludzie bardziej tak Dune zaokrąglone, a McQueen tak ostrzej, no to powiem szczerze, ja ich aż tak ostro nie odbieram. Początek był taki trochę wytrawniejszy, ale na mnie się kierują w taką stronę zdecydowanie mniej ostrą. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za tą miniaturkę, którą kiedyś dostałam. A w moim zestawie perfumowym w terenie, na plaży i nie tylko. Spróbuję trochę kadrów morskich pokazać jeszcze. Jeszcze mam butikowe Jesus del Pozo, czyli Nighology, najnowszy zapach Rose Harmony w takim atomizerze fabrycznym oraz zapach, który kiedyś zrobiła moja koleżanka perfumowa w Mo 61. Zapach właśnie, który mam tutaj od niej w postaci dekantu, dekanta. I ja już robiłam dwa podejścia do tego zapachu i muszę powiedzieć, że zapach mi się bardzo podoba, zwłaszcza jak on się zmienia, zwłaszcza jak on na przykład jest zaaplikowany na nadgarstek, potem człowiek umyje ręce, on jest lekko osłabiony wtedy wskutek mycia i nawet był taki moment, że Dwa razy poczułam niuans w stronę, powiedzmy, takiej bardziej burzy, takiego powietrza po burzy, władowania atmosferycznego, co jest bardzo szokujące, bo ja tak naprawdę przez gdzieś 17 lat bezskutecznie poszukuję takiej realności burzy w perfumach. Gdzieś tam zawsze, gdzie ona miałaby być, wcale jej nie było, a tutaj faktycznie gdzieś tam po czasie jakiś niuans się pojawił. Potem przy drugim użyciu też tam gdzieś się niuans pojawił, ale właśnie po czasie gdzieś tam bardziej, jak już ten zapach się robi lżejszy, jak ten zapach jest na przykład na nadgarstku i właśnie gdzieś tam człowiek umyje ręce i trochę jest jakby lekko, lekko już osłabiony, lekko zmyty, ale nadal pozostaje, nadal on ogólnie jest, tylko jest trochę słabiej, no i wtedy faktycznie gdzieś tam trochę idzie w takie lekkie niuanse. I to jest zapach, który się nazywa Violet Sea. I on tam gdzieś nadmorskość i tak dalej, taką powietrze, trochę soli, trochę przestrzeni ma. Może nawet sobie teraz na powrót go użyję globalnie. Właśnie takim trochę powiewem przestrzeni, powietrza, morza i w ogóle na powrót, żeby to wrażenie teraz to morskie się utrzymało i żebym nagle wracając nie poczuła, że jest mi, nie wiem, że mnie ta aura męczy, bo upał, bo nie upał i w ogóle, więc jakby żeby zachować to wrażenie takiej przestrzeni, powietrza, wiatru, tak jak tutaj, takiego chłodu. Ja teraz siedzę w takim dosyć cieniu i powiem szczerze, nie chcę mówić, że zamarzam, ale naprawdę nie odczuwam w ogóle upału. Więc gdzieś tam ten zapach jeszcze trochę mi go zostało, więc może go tam troszeczkę sobie dzisiaj globalnie wracając teraz użyję, ale od razu powiem, że on kwiatowości czy tej fiołkowości gdzieś tam, bo chyba mamy fiołkowość pod kątem nazwy, nie wiem. W każdym razie nie znam, no musiałabym sobie dopytać się koleżanki, żeby ustalić, ale jeżeli miał mieć jakąś kwiatowość, fiołkowość i w ogóle, to ja tam takowych klimatów nie wyczuwam. A jeżeli chodzi o ten zapach utrafiony na bezcłówce Baeli, właśnie są butikowe Hestel czyli Nighology. Ten zrobił na mnie, on był wtedy nowością, bardzo dobre wrażenie, skończyło się takim atomizerem fabrycznym, jeszcze go nie rozfoliowałam, chociaż już go naprawdę długo mam, ale jakoś nie rozfoliowałam, natomiast bardzo go miałam na uwadze gdzieś pod kątem wiosny, bo miał taką przepiękną, kobiecą, przestrzenną świeżość, dużo przestrzeni. Ta przestrzeń w tym zapachu mnie i taka świeżość, i taka urokliwość, i taka... Urzekło mnie to. Sprawdzałam bloterkowo, sprawdzałam nadgarstkowo, gdzieś tam stwierdziłam, że muszę mieć, no i mam. Sprawdziłam, 15, także fajny też taki wyjazdowy, może na jakiś najbliższy wyjazd sobie go wezmę. Myślę, że w kontekście wiosny widziałam go bardzo mocno i przestrzennie i w ogóle w kontekście lata myślę, że też może się dobrze sprawdzić, nie będzie takim klimatem zbyt mocnym i w ogóle, ale może zrobię teraz tak, może na chwilę jednak spauzuję. Może gdzieś tam na chwilę spauzuję, go rozfoliuję. Tylko muszę tu uważać, żeby żaden element folii mi nie uciekł, żeby tutaj nic nie zaśmiecała plaży, środowiska nadmorskiego i w ogóle, bo co mnie osobiście bardzo irytuje. I to widać niestety po takich momentach najazdu turystów, jakieś długie weekendy, to zresztą niestety. Także ja już sobie tą folię chowam do tego woreczka aksamitnego, później ją wyrzucę. Na razie ją bezpiecznie chowam. Bardzo fajne opakowanie tego Rose Harmony, takie fajne w dotyku, takie surowe. Ładna szata wizualna. I już pokazuję, jak wygląda ten atomizer. I zaraz sobie dokonamy totalnie Gdzieś tam totalnie pierwszych wrażeń. Tak to wygląda. Zaaplikowałam sobie i teraz tak, one, wydaje mi się, że ich nadal nie ma na Fragrantice, jeżeli chodzi o rozpiskę nut. Natomiast <laughs> powiem szczerze, nie wiem, jak ja to zrobiłam. Nie wiem, jak to jest możliwe, że teraz tak inaczej odbieram. One są ładne, one są takie urokliwe, kobiece, ale chyba ich nie odbieram aż tak świeżo przestrzennie. Gdzieś tam teraz mam wrażenie, że dużo słodyczy zauważam. Gdzieś tam może trochę zahaczającą o migdałowość, nie wiem, czy migdał, czy kumaryna, czy tonka, czy heliotrop, coś w taką stronę, także jestem ogromnie zdziwiona, że to jest ładnie wkomponowana migdałowość, ale no nie wiem, czy to pod kątem <laughs> lata i tak dalej dzisiaj. Także nie zaaplikowałam na szczęście dużo, ale wyrazisty. Powiem szczerze, wcześniej odbierałam go tak bardziej może lekko zwiewnie przestrzeń. Jestem w szoku, ale tak może mi się zmienił odbiór, bo teraz jednak jest aura bardzo taka letnia, upalna i w ogóle, a wcześniej to była taka aura naprawdę mocno początkowo wiosenna, czy taka chłodno-wiosenna, także zupełnie inna aura pogodowa. Także taka to relacja perfumowa z czterech zapachów Fragonard, butikowe Jesus de Polso Nighology, Królestwo McQueena oraz zapach zrobiony przez moją koleżankę w Mo 61 i z morzem, i z wiatrem, i z powietrzem, i z przestrzenią, i z solą, i gdzieś tam z jakimiś nawet momentami, gdzieś tam po czasie, po czasie, po czasie, jakimiś fragmentami, niuansami, ale w odpowiedniej aurze, w odpowiednim zetknięciu, w odpowiednim już złagodzeniu, w odpowiednim już takim wybrzmiewaniu końcowym, dalszym, albo właśnie takim złagodzonym przez na przykład aplikację na nadgarstek, gdzieś tam potem trochę umycie, znaczy gdzieś tam na nadgarstku, potem gdzieś umycie dłoni i gdzieś tam trochę delikatnie pewnie zdjęty ten fragment też zapachu z nadgarstka, osłabiony i wtedy faktycznie jakieś takie niuanse gdzieś tam w większym stopniu ukazywał. Gdzieś tam przy jakimś użyciu kolejnym, bardziej globalnym, bardziej na włosach też gdzieś tam po czasie, po bardzo długim czasie jakiś niuans czegoś w stronę bardziej nie deszczu, a takiej po burzy, gdzieś tam po burzy troszeczkę zauważyłam. Także dajcie znać, jakie u Was dzisiaj wybory perfumowe, też takie u mnie dzisiaj kwestie zapachowe dnia, bo tak jak mówiłam, TL Cedrat było dosyć użycie globalne, zresztą był w odcinku flakonikowym na żywo porannym przed wyjściem. Gdzieś tam ponawianie testów Królestwa McQueena, lewa ręka, prawa ręka, właśnie jak to aktualnie po rozpakowaniu względem tego z kiedyś Rose Harmony butikowe Nighology. One są dostępne w Aeli na bezcłówce, czy to na tej części przed kontrolą bezpieczeństwa, czy to tej części po kontroli bezpieczeństwa i również online. A Mo 61 Violet, czy Violet, nie wiem, Violet C będę chyba używać teraz na powrót globalnie. Albo na włosy, będą mi towarzyszyły, zobaczymy. Także dziękuję, pozdrawiam i zakończymy sobie taką aurą nadmorską. Mamy kolejny odcinek Flakonik w terenie. Raz, dwa, trzy flakoniki. Krótkie omówienia, powroty do pewnych zapachów.
Inaczej podana lipowość. No i też w ramach serii Morze. Jest taka seria playlista Morze, podpięte różne filmy w scenerii morskiej, nadmorskiej w ogóle. Także tak to wygląda. A ja w zasadzie myślę, że zdenkuję ten zapach. Nie zostało go już aż tak dużo. A ostatnio na wyjeździe zdenkowałam przepięknego irysa Esmeraldę, ale rozrzutnego Gabriela Tyma. Także coś, po co często sięgałam. Tak jak ostatnio dosyć sięgałam po gdzieś tam Violet Sea. Zdenkowałam na wyjeździe, także myślę, że teraz może i to uda się zdenkować, a zdenkowanie u mnie dosyć rzadko.